Cześć, jestem Ania i jak możecie wnioskować z nazwy tego kanału, jestem zakochAnna w kinie. Paradoksalnie to zamiłowanie do przemysłu filmowego zeszło w ostatnim czasie gdzieś na dalszy plan. W tym gąszczu codziennych zajęć ciężko jest znaleźć chwilę na to, żeby rozwijać swoją pasję. I dlatego też stwierdziłam, że czas na założenie kanału, który pomoże mi usystematyzować tą wiedzę, którą już mam, ale też poszerzać swoją wiedzę filmową, no i ustawiać sobie jakieś cele oraz motywację do tego, żeby tą pasję rozwijać. Uwielbiam kino, uwielbiam historię kina, rozwój kinematografii. Interesuje mnie też tematyka przemysłu filmowego od strony aktora, reżysera, producenta, ale też od strony operatorskiej czy montażowej. To zawsze gdzieś było mi bliskie i te tematy mnie zawsze interesowały, dlatego też uwielbiam dowiadywać się nowych rzeczy. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć na tym kanale w rozwijaniu tej wiedzy. Chciałabym, żeby ten kanał na YouTubie miał takie trzy funkcje, trzy główne funkcje. Pierwsza z nich dotyczy właśnie motywacji, o której przed chwilą powiedziałam. Chciałabym, żeby to był taki motor napędowy do tego, żeby wiedzę poszerzać i zdobywać. Chciałabym oglądać więcej produkcji, więcej filmów i seriali, recenzować je i potem dzielić się z Wami moimi przemyśleniami. Jestem amerykanistką, więc na pewno hollywoodzkie produkcje będą tutaj miały duże znaczenie i wiele swojej uwagi poświęcę właśnie tym zagadnieniom, ale też problematyce kina amerykańskiego, ponieważ uważam, że jest to bardzo interesujący temat, który wciąż pozostaje nieodkryty. Druga funkcja jest związana z tym, że chciałabym, aby ten kanał na YouTubie był takim moim osobistym projektem. Chciałabym dobierać sama tematy i decydować o tym, co na kanale się pojawi. Szczerze mówiąc, pomysłów miałam wiele, jeszcze więcej trafiło do śmietnika. Natomiast to, jak ten kanał będzie wyglądać, jest takim moim pomysłem na ten moment, ale wiem, że będzie się stale rozwijał. Mam nadzieję, że w przyszłości na tym kanale będzie się pojawiało coraz więcej, coraz ciekawszych treści i że będziecie mi w tym towarzyszyć i oglądać moje materiały. Natomiast na ten moment jest pewien pomysł, który już niedługo Wam przedstawię. Jest jeszcze trzecia funkcja, o której teraz pokrótce powiem. Mianowicie jest związana z pewnym czynnikiem, który jest niezbędny, żeby została spełniona, a mianowicie chodzi o Was, czyli o widzów. Chciałabym, żeby ten kanał był taką platformą do wymiany myśli, do wymiany przemyśleń na temat produkcji, o których będę mówić. Mam nadzieję, że w sekcji komentarzy pojawi się Wasze zdanie, wasze opinie się pojawią. Mam nadzieję, że będziecie po prostu na tym kanale obecni i będziecie mówić, co myślicie o tych filmach, o których ja będę najpierw wam opowiadać. Także nie przedłużając, dziękuję, że byliście tutaj dzisiaj, że posłuchaliście, co mam do powiedzenia, i serdecznie zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że nieraz będziecie tutaj wracać. Pozdrawiam.